Siema, jestem Marek. Przedstawię Wam dzisiaj coś, co zapewne każdego kiedyś zastanawiało. Nigdzie nie można znaleźć dokładnych informacji na temat zarobków na YouTubie, więc dzisiaj postaram się przedstawić to dosyć szczegółowo. Zapraszam do oglądania. Oczywiście, pojawiło się już kilka filmów o tej tematyce, lecz nikt nie wytłumaczył jeszcze tego, tak jak to wytłumaczyć powinien. Zapewne z obawy przed skrytykowaniem przez innych twórców. Te informacje są często ukrywane, ponieważ nikt nie chce dzielić się tym z publiką. Znacie mnie na tyle dobrze, że wiecie, że nie obawiam się krytyki. Zatem przejdźmy do tego, co Was interesuje. Na początek pokażę moje statystyki. Opiszę wszystko na przykładzie jednego tygodnia. Od poniedziałku czwartego do niedzieli dziesiątego września. W tym czasie moje filmy zostały odtworzone milion trzysta tysięcy razy. Moim zdaniem to zdecydowanie za mało, ale nie o tym jest film. Przychód wyniósł sto dziewięćdziesiąt pięć dolarów, co w przeliczeniu po aktualnym kursie wynosi około siedemset złotych. Teraz obliczmy, ile zarabia się za milion oraz tysiąc wyświetleń. W moim przypadku za milion wyświetleń powinienem otrzymać pięćset czterdzieści złotych, co daje za tysiąc wyświetleń pięćdziesiąt cztery grosze. Do tej pory udało mi się zdobyć na kanale sześć milionów wyświetleń, co daje trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych. Zatem zarobki na polskim YouTubie są po prostu śmieszne i nie zamierzam nawet zaśmiecać sobie tym konta. Możecie w komentarzach wskazać cel charytatywny, a ja wybiorę i przeleję pieniądze na moim zdaniem najbardziej szczytny cel. W odróżnieniu ode mnie na polskiej scenie jest jeszcze bujnowłosy Gimper, który robi dłuższe filmy od moich, a co za tym idzie, więcej reklam. Jego zarobki za milion wyświetleń oscylują w granicach od dziewięciuset do tysiąca trzystu złotych. Jego kanał osiągnął czterysta pięćdziesiąt milionów wyświetleń. Podczas swojej sześcioletniej kariery na YouTubie zarobił od czterystu do sześciuset tysięcy złotych, co daje po odliczeniu podatku od czterech i pół tysiąca do sześciu miesięcznie. Także realne w Polsce zarobki za milion wyświetleń są w granicach od czterystu do tysiąca trzystu złotych. Porównywalnie do zagranicznego YouTube'a polscy twórcy zarabiają pięć razy mniej. Na przykład PewDiePie za szesnaście miliardów wyświetleń zarobił od siedemdziesięciu do stu milionów złotych. Dodatkowo do tego wszystkiego dochodzą dotacje ze streamów, sklepy z odzieżą, kampanie reklamowe. Lecz tego nie jestem w stanie oszacować, gdyż każdy twórca posiada inną sprzedaż i inne stawki. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Już niedługo osiągniemy ćwierć miliona subskrybentów. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę. Do zobaczenia.